Jestem za tym, żebyśmy generalnie sobie pomagali jako ludzie. Warto widzieć w drugim również odbicie nas samych, także pomagajmy, bo nigdy nie wiadomo, może też będziemy kiedyś w podobnej sytuacji. Natomiast na drugim biegunie warto podkreślić to, żeby społeczność, która chce się integrować, integrowała się faktycznie. Nie dajemy nic za darmo. Zasymilujmy się. Jeżeli ktoś przybywa i potrzebuje pomocy, wyciąga do nas rękę, którą my bierzemy, dajemy swoją, to warto, żeby te osoby, będąc też wdzięcznymi za to, poczuły potrzebę zintegrowania się z nami, podejmowania pracy, udziału w różnych aktywnościach, społecznościach osiemset plus dla obywateli zagranicznych, którzy no, tutaj nie podejmują żadnej pracy. No, jest to dla mnie kuriozum.
Най кожен приїжджає, най працює, най заробляє. Ну правильно ж так. Де би не був, то треба знаходитися, де би людина не знаходилася, то вона повинна працювати, щоб обезпечити свою сім'ю.
Mhm.
Я так вважаю. Українці, наприклад, наші українці, нехай приїжджають і нехай працюють, само собою. І не, не, не чекають ні на які кошти. Кожен має руки, може працювати.